We would like to welcome very warmly our honorable guests, your students.
Cieszymy się bardzo, że mamy taką szeroką reprezentację przedstawicieli narodów praktycznie z całego świata, ale to jest też okazja, żeby pokazać z kolei nasze najpiękniejsze tradycje, a jedną z takich najpiękniejszych tradycji to jest tradycja świąt Wielkiej Nocy i towarzyszące temu tradycyjne potrawy i tradycyjne ceremoniały, takie jak na przykład przygotowywanie pisanek.
To jest wartość dodana naszej pracy. Robimy to po to, żeby studentom znacznie przybliżyć naszą kulturę, ale też wprowadzić elementy języka polskiego w taki właśnie nieoczywisty sposób. I widzimy, że studenci bardzo na to dobrze reagują i uwielbiają te nasze wydarzenia.
It's really a good meeting. We can uh, communicate with other exchange students. We can show the other, your traditional, like we can decorate this eggs. It's my first time when I decorate eggs. It's so funny, really.
I knew about this tradition after I got to Poland, because in my country, we are, I'm also a Christian, but the Easter is very different. We are not having such events. We don't have the Christ, uh, Easter baskets and the Easter bunny.
We actually got to know the culture and we're really enjoying it. It's something new for all of us because I'm from Pakistan and we don't really do that there. So it's a very fun party for me. It's a very fun event.
Nauka to nie tylko siedzenie w sali, ale to też również ta integracja, wymiana doświadczeń, także no szczególnie, że ci studenci, ci nasi obcokrajowcy przede wszystkim, no mogą się zintegrować, nie tylko żyć we własnych kręgach, no ale również zobaczyć, że są studenci no, z całego świata w takim fajnym miejscu jak u nas, czyli w Gliwicach.
It's intercontinental. We got China, we got Pakistan, we got Bangladesh, we got India, we got Poland, we got Ukraine, you got Kurdistan, Kazakhstan, like a lot of people, to be honest. I have never seen so many countries, like so many international people in one place. So it's actually quite good.
Staramy się być dla nich takim wsparciem w tym czasie, kiedy są bardzo daleko od domu. Czasami nie wracają do domu nawet na przerwę świąteczną, nie mówiąc już o wakacjach. Zostają tutaj drugi, trzeci rok podczas studiowania, a my chcemy im pokazać jako nauczyciele języka polskiego, że mają się do kogo zwrócić. Mogą przyjść do nas praktycznie z każdym problemem, jaki mają.